Jestem kobietą, wodą, ogniem, burzą, perłą na dnie.
Zamiast P R L-owskich goździków, rajstop i okolicznościowych akademii gra w kręgle. Tak kwidzynianki świętowały Dzień Kobiet. Tego dnia panom pozostało jedynie kibicowanie. Turniej odbył się w klubie Piano Bar w Kwidzynie, popularnym miejscu spotkań mieszkańców miasta. W rozgrywkach wzięło udział ponad czterdzieści pań. Niby zabawa, ale zacięcia w rywalizacji nie brakowało.
Jeden mecz wygrałam, drugi przegrałam, także czekam jeszcze na dalsze rozgrywki, w zależności jak tam koleżanki z grupy.
Po raz czwarty organizujemy, już jest świetny, wydaje mi się, że to jest fantastyczna impreza dla pań.
To spisujemy sto dwadzieścia jeden do...
Była rywalizacja, ale też i nagrody. Jednym z ich fundatorów był Skok Stefczyka, który po raz drugi w ten sposób wziął udział w zabawie.
W dzisiejszej rywalizacji bierze udział siedem skokowianek. Wyrwamy z siebie wszystko, co tylko może być, dajemy z siebie, co tylko może da, można dać. Nieskromnie muszę przyznać to, że w zeszłym roku również brałyśmy udział w tym konkursie. No i ja dostałam nagrodę dla osoby najlepiej bawiącej się, statuetkę zdobyłam. Myślę, że to jest ważniejsze niż zdobycie pierwszego miejsca.
Imprezę zorganizowało Kwidzyńskie Centrum Sportu i Rekreacji.
Wyjątkowo w tym roku jest rekordowa liczba babeczek, bo czterdzieści dwie osoby. Integracja jest różnych środowisk. Są panie pracujące, niepracujące, emerytki. Kto tylko co by sobie życzył. Panie walczą dzisiaj o wizytę w salonach kosmetycznych, w salonach fryzjerskich, o radia, o płyty D V D, o książki. Są statuetki dla, za najgorszy wynik, za najlepszy wynik, za najbardziej uśmiechniętą kobietę, za najbardziej rozrywkową również.
Nie wszyscy chyba wiedzą, że na świecie Dzień Kobiet obchodzono już po raz dziewięćdziesiąty dziewiąty. Ustanowiono go dla upamiętnienia walki o równouprawnienie kobiet. W Polsce Płeć Piękna świętuje od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku.
Ani rajstop nie dostałam, ani goździków, jestem nieusatysfakcjonowana do końca. Ale mam nadzieję, że dostanę jakieś rajstopki.
Mężczyźni nadal zostali sentymentalni i dają nam te różyczki, skromne, bo skromne, ewentualnie no, yy, niektórzy może jakieś śniadanie do łóżka. No a my, jak widać, no, wolimy chyba bardziej takie przyziemskie sprawy, trochę wolności od y, domowych obowiązków, y, od dzieci, przyjść nawet na kręgielnię.
Właściwie no teraz lepiej oczywiście, no bo tam coś się organizuje, jakieś imprezy, a przedtem tylko goździk jakiś tam niefortunny.
Wygląda na to, że święto wraca obecnie do łask, tyle że w innej formie niż przed laty.